Znowu losowanie, trochę się denerwuję. Kogo tu można trafić?
Anglia. England.
Anglia? Ha! Grunt, że nie Niemcy. Z Niemcami to by było trudno.
Z nami. Z Polską!
Polska. A, to my. Węgry? Polak, Węgier, dwa bratanki. Już ja mam taktykę. Do szklanki. Albania. To co Popek śpiewał, tak? Riki, tiki, narkotyki to z Albanii gang. No to Popkiem się pogada, on tam z nimi zabaluje, to się wygra. Andora, Andora. To nie znam, to chyba myślałem, że to w Afryce jest. No nic, no trudno. Trudno to zespół. A, jeszcze jeden. Nadzieja umiera ostatnia. O mój Boże.
Do naszej grupy trafia reprezentacja San Marino.
No i umarła.